Cześć, przychodzę dzisiaj do Was z haulem lumpeksowym. Sama nie wierzę, że to się dzieje, ale słuchajcie, na przestrzeni ostatnich miesięcy naprawdę chciałam dla Was nakręcić taki film, ale myślałam sobie, że po prostu nie mam żadnych ubrań, aby pokazywać Wam, ponieważ nie chodziłam po prostu po lumpeksach. I tyle z Was pisze do mnie, żebym nakręcała dla Was jak najczęściej te haule lumpeksowe, że ostatnio, słuchajcie, poszłam um, dwa razy do takiego lumpeksu. Raz udało mi się coś kupić, a raz mi się w ogóle nie udało kupić niczego. I właśnie tak jest z tym chodzeniem do lumpeksu. Natomiast przejrzałam w ogóle całą swoją szafę i stwierdziłam, że naprawdę ja jeszcze mam tutaj kilka rzeczy, których Wam nigdy w życiu nie pokazywałam w filmach, więc stwierdziłam, że to będzie idealny moment. Zapraszam. Słuchajcie, pierwsza przepiękna spódnica z Topshopu. To jest spódnica, której ja Wam nigdy nie pokazywałam w żadnym filmie. Nie wiem, czy ona przewinęła się na jakimś zdjęciu na Instagramie, czy nie. Natomiast to jest rzecz, którą nakładamy już um, okazjonalnie. E, Konkretnie, chociaż może być fajna do um, wyjścia jakiegoś wieczornego. E, Natomiast to jest coś, co jest naprawdę przepiękne i uważam, że fajnie mieć takie rzeczy w swojej szafie. Zobaczcie, jaka ona jest gruba, ile ona ma tych wszystkich podszewek. Ona jest dosłownie jak spódnica baletnicy. Ja kupiłam w rozmiarze osiem. Czy mówiłam, że to jest TOPSHOP? Coś około dziesięć złotych oscylowała cena, więc yy, tak to właśnie wyglądało. Ciekawostką jest to, że moja przyjaciółka Karolina kupiła taką samą w Lublinie, yy, w Ciuchlandzie, tylko w kolorze pudrowego różu, która jest przepiękna też. Więc yy, to jest mój pierwszy zakup. Dajcie znać, czy w ogóle Wam się podobają takie spódnice. Mój ostatni nabytek i to jest nabytek właśnie z lumpeksu z Częstochowy. Yy, tak, jeszcze nie było nic z Częstochowy z lumpeksów chyba w moich filmach. Rozmiar M, słuchajcie, przepiękne mm, spodenki. Trochę takie koszykarskie, Nike, tylko to jest taka właśnie edycja bardzo mocno dziewczęca. Powiem Wam, że jak ja je zobaczyłam, to mi się od razu strasznie spodobały, ponieważ ja lubię w takich rzeczach chodzić po domu albo y, biegać. Czy na treningu, czy na zewnątrz. Nie biegam na zewnątrz, no ale lubię biegać na zewnątrz, ale nie biegam, ale będę, <laughs> obiecuję. Takie jest moje założenie, żeby biegać częściej. No dobra, kupiłam sobie spodenki do biegania. Do biegania, ale też do chodzenia po domu, ale też one wyglądają fajnie do różnych stylizacji, tylko ja w sumie nie chodzę właśnie w takich aż sportowych stylówkach. Natomiast wydaje mi się, że to jest naprawdę coś fajnego. Pokażę Wam na przebitkach, zbliżeniach, jaki to jest materiał. Mówiłam rozmiar M Nike. Body, którego nie zdążyłam uprasować, bo wyciągnęłam je z prania. I powiem Wam, że to jest body, które urzekło mnie. Oczywiście to jest zwykły, standardowy basic, natomiast bardzo urzekł mnie ten dekolt, który jest w takie, można powiedzieć, kwiatki, taki półokrągły, dosyć niestandardowy i też tutaj y, dla mnie nawiązanie do baletu, ponieważ Ja jeszcze jako mała dziewczynka, jak tańczyłam w balecie, to właśnie tańczyłam w takich bodziakach. I y, chcę pokazać Wam na skórze. A dobra, to pokażę Wam na przebitce. Y, to kosztowało coś około, słuchajcie, pięć złotych, ale to jest fajne, dlatego że to jest podstawa, może być podstawą garderoby do mm, marynarki, właśnie do takiej spódnicy, ponieważ y, zawsze takie body bardzo ładnie podkreśla nam talię i to jest mm, fajna baza garderoby i ja na przykład bardzo lubię kupować bazowe rzeczy właśnie w Ciuchlandach, ponieważ są to w przeciwieństwie do wszystkich innych sieciówek ubrania, które są ze mną na lata. Naprawdę, swetry i w ogóle takie podstawy typu t-shirty, przepiękne bluzki właśnie pod marynarki i tak dalej. O, to jest super, więc ja zobaczę, jak w ogóle to body się będzie mm, sprawdzało, ale wiecie co, wcale bym się nie dziwiła, jakby to były jakieś body kiedyś tancerki. Mój zakup, i to jest zakup jeszcze z Nowego Sącza, jak okazało się, że jestem w ciąży, to pomyślałam sobie, okej, nigdy w życiu się nie zmieszczę w te spodenki, ale je kupiłam. Znaczy, ja wtedy mieściłam się w nie, a później jak już byłam w ciąży, miałam brzuszek, to pomyślałam sobie, że już chyba nigdy w nie nie wejdę. I słuchajcie, ja w nie ostatnio weszłam. To są prawdziwe, skórzane, bardzo ciężkie i, i sztywne, twarde spodenki. Takie spodenki, jakbym chciała kupić z prawdziwej skóry, gdzieś u, w jakimś sklepie u projektanta czy coś, nie mówię w jakimś Mohito, gdzie są taka, z takiej sztucznej skóry, ale mm, w porządnym sklepie, gdzie to jest handmade, bo ja widzę, że to jest handmade, nawet tutaj było gdzieś wytłoczone logo. I to jest, słuchajcie, coś z Niemiec. Natomiast te spodenki prezentują się następująco. Powiem Wam, że bardzo lubię ciuchlandy właśnie za to, że możemy kupić jedną konkretną rzecz, która zostanie z nami na lata. Powiem Wam, że to jest tak gruba skóra, że ona jeszcze tak pracuje pod, yy, pod dotykiem i pod każdym ruchem naszego ciała. Ale mi to na przykład nie przeszkadza, bo jak nakładam je na sobie i są wypełnione ciałem, to, to tego nie słychać. Super są te spodenki. Yy, kosztowały coś około dziesięć, piętnastu może złotych. Kupiłam je w Nowym Sączu, yy, w Rafie na górze. Tam jest taki lumpeks. Nad tą bluzą się zastanawiałam, czy ją brać, czy nie, ponieważ ja ogólnie w takich rzeczach ostatnio dosyć rzadko chodzę. Kiedyś częściej, ale powiem Wam, że do krótkich spodenek, jak nie mamy pomysłu do końca na stylizację taką codzienną, a chcemy lecieć gdzieś do sklepu, to taka bluza się jak najbardziej przydaje. Mi się wydaje, że to jest w ogóle bluza męska, rozmiar X L albo jakaś dziecięca. Ja nie znam tej marki w ogóle. F S B N Longer Fit. No i tyle. Nie znam, nie znam, ale bardzo fajna bluza. Powiem Wam, że naprawdę leży bardzo ładnie. W ogóle jest niezniszczona, jest niechlujna, jest zakończona, tak jak teraz zresztą większość rzeczy jest po prostu niewykańczanych i to jest takie mocno w trendach, więc tak się prezentuje. Też kosztowała parę złotych, więc super deal. Na koniec zostawiłam sobie naprawdę coś takiego wow. No muszę Wam to pokazać. Ale wcześniej mam jeszcze spódnicę kolejną. Słuchajcie, to jest spódnica, w której ja już miałam tyle razy stylizację na blogu i ja nigdy w życiu chyba nie powiedziałam, że ona jest z lumpeksu. To jest yy, marka Next.
Jak ja tą spódnicę kocham. Mam ją chyba z pięć lat już w swojej szafie. Ona jest cały czas biała, a jak mam wrażenie, że trochę ta biel traci, to yy, słuchajcie, namaczam ją w misce z sodą i to jest w ogóle mój taki patent, że zawsze wybielam właśnie sodą wszystkie rzeczy, jak widzę, że tracą już na y, jakości tej bieli. Uwielbiam ją. Ile ona kosztowała, nie mam zielonego pojęcia, ale już jest ze mną tyle lat, jest cały czas przepiękna, super jakości. Ja w ogóle tak zauważyłam, że spódnic za często nie kupuję. No, naprawdę nie kupuję. Też chciałabym Wam powiedzieć, że mm, całą listę moich ulubionych lumpeksów zostawiam Wam na dole pod tym filmem, ponieważ ja wiem, że ogląda mnie dużo dziewczyn z różnych miast z całej Polski i mm, mam coś takiego, że już to jest taka nasza tradycja, że zostawiam zawsze tak. W Nowym Sączu mieszkałam, więc tam dam Wam namiary na fajne lumpeksy. W Lublinie mam trzy fajne lumpeksy, więc też Wam na dole zostawię. To są takie lumpeksy, w których na pewno coś znajdziecie. Gdzie mam jeszcze? W Rzeszowie mam jeden fajny lumpeks, w Częstochowie mam teraz dwa fajne lumpeksy, w Warszawie mam jeden fajny, więc na dole i musimy się wymieniać, więc koniecznie piszcie na dole, z jakich jesteście miast i jakie lumpeksy u siebie polecacie. Dobra, no i to była ta spódnica, a teraz już ostatnia rzecz, która jest prawdziwym wow. I moje prawdziwe wow to jest, słuchajcie, apaszka, którą mam właśnie z jednego lumpeksu w Lublinie. I jest to też dla Was taki znak, żebyście przeglądały apaszki. Apaszek w ciuchlandach jest miliony, miliony. One zazwyczaj gdzieś wieszą albo pozawiązywane na jakichś kratach, na jakichś koszach, albo w ogóle są wrzucone do koszy. I słuchajcie, ja przeglądałam sobie apaszki, ponieważ szukałam czegoś naprawdę fajnego i znalazłam sto procent jedwab Oscar de la Renta. To jest już, można powiedzieć, klasyk, ponieważ nie ma go z nami, tego projektanta, i mieć coś takiego w swojej szafie za kilka złotych, gdzie spokojnie jakbym wystawiła to nawet na aukcję. Ja się zastanawiałam, czy nie wystawić tego kiedyś na aukcję charytatywną jakąś i, i po prostu nie sprzedać tej apaszki i nie przeznaczyć jej na jakąś tam wybraną mm, zbiórkę dla, dla dziecka. No zobaczę. Kiedyś myślę, że tak zrobię. Natomiast teraz jeszcze chwilę się nią pocieszę i to jest Oscar de la Renta sto procent jedwab, tak jak Wam powiedziałam, apaszka. I to jest apaszka mała, więc albo możemy sobie ją delikatnie zawiązać przy szyi, ona jest mniej więcej takiej długości, ale wiecie co? Ona będzie fajnie wyglądała, jak obwiążemy rączkę torebki nią, więc ja muszę coś takiego, um, no muszę coś takiego uskutecznić, tylko ja sobie ją teraz wyprasowałam, żebyście dobrze ją zobaczyli, bo jak ten jedwab jest wymięty, to, to wygląda nieatrakcyjnie. Ale nawet może do mojej pochette Metis sobie zobaczę, jak będzie wyglądało, jakbym ją yy, tak zawiązała. Pewnie wiecie, o co mi chodzi. Jak, jak wiąże się na takich rączkach takie yy, jedwabne chustki. Ale powiem Wam, że to jest kolejny przykład, żeby chodzić do lumpeksów i żeby zaglądać, przede wszystkim, żeby szukać. Ale ja wiem, że nie każdy ma yy, Nie każdy ma może cierpliwość do tego, żeby przeglądać takie rzeczy. Mm, ale warto, warto. I w ogóle przeglądajcie te apaszki, bo tam jest tyle przepięknych apaszek, które są firmowe w ogóle od projektantów, że naprawdę warto. A tego jest po prostu w ciuchlandach mnóstwo i często ludzie do tego w ogóle nie podchodzą. Dobrze, to były moje wszystkie ciuchlandowe łupy, ale no tak wiecie, to nie było za jednym razem, tylko nawet w przeciągu, bym powiedziała, tutaj kilku lat, ale fajne, bazowe rzeczy, które będą ze mną jeszcze, jeszcze na długo. I planuję dla Was nakręcić kolejne filmy lumpeksowe, bo wiem, że je uwielbiacie i w ogóle uwielbiacie modowe odcinki na moim kanale, więc na pewno będzie ich więcej. A ja Wam dziękuję i teraz pamiętajcie, stopujecie film i piszecie mi w komentarzu, jaki jest Wasz ulubiony lumpeks z Waszego miasta. Dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym filmie. Do zobaczenia, buziaki, pa!
'Cause you can.